Płatność kartą czy gotówką?
Kartą. Płać kartą w punktach partnerskich naszego klubu. Wymieniaj punkty na nagrody, w ten sposób pomagasz naszemu klubowi.
Michał Sokołowski po meczu Anwilu Włocławek z PGE Turowem Zgorzelec. Michale, powiedzmy szczerze, ledwo tutaj dokuśtykałeś do sali konferencyjnej. To jest po prostu kwestia zmęczenia, czy uraz, czy z czego to wynika?
No, na pewno zmęczenie jest trochę, bo dałem się wszystko na parkiecie. Urazów żadnych nie mam i obym nie miał, nigdzie nie złapał. Gramy dalej, tak? Przegraliśmy mecz wyraźnie. Gdzieś się gubiliśmy, nie potrafiliśmy zagrać ataku naszego pozycyjnego, gdzieś traciliśmy łatwe punkty. No i tak się skończyło, jak było widać.
Twoja gra, ambitna gra została nagrodzona brawami przez kibiców. Czy to słyszałeś schodząc z parkietu i czy doceniasz takie gesty?
Tak, słyszałem i podziękowałem kibicom za to.
Powiedz mi, nieobecność Seida Hajricia to jest coś, co was zaskoczyło, bo to chyba wyniknęło tak naprawdę w dniu meczu.
Seid ma problem z zębem, jest na antybiotyku, więc kwestią godzin przed meczami było ustalenie, czy będzie grał, czy nie. No, razem z trenerami Seid doszedł do wniosku, że nie zagra w tym meczu, że ważniejsze jest jego zdrowie, więc no szkoda, że nie zagrał, tak na pewno by nam pomógł, ale jeżeli zawodnik dba o siebie, no to bardzo dobrze dla niego.
Czy to, że ten fakt wyniknął tak w ostatniej chwili, to jeszcze dodatkowo wam przeszkodził? Czy w ogóle była drużyna Anwilu Włocławek dzisiaj w stanie zrobić cokolwiek więcej, gdyby wcześniej wiedziała, że nie będzie Seida Hajricia?
Nie, myślę, że między meczami jest, teraz akurat mieliśmy trochę więcej przerwy, bo przerwa świąteczna była, ale między meczami jest przerwa 3-4 dni, więc jeżeli jeden zawodnik wypada z rotacji, to nie da się tak naprawdę, czy on wypada 3 dni, czy w dniu meczu, to nie da się tak naprawdę tego załatać. Więc musieliśmy sobie radzić. Szansę dużą otrzymał Mikołaj Witliński. Parę jeszcze takich młodych decyzji podjął, gdzie zebrał piłkę w ataku i od razu chciał grać. Nie wyszło mu to, ale bardzo dobrze walczył, no i na pewno dużo mu to da.
Już za kilka dni kolejny mecz. Zdążycie zregenerować siły, czy to też będzie już takie tylko dogrywanie tego sezonu zasadniczego i przygotowywanie się tak naprawdę do ćwierćfinału?
Nie, no na pewno jedziemy do Sopotu wygrać mecz, tak, ostatni mecz w szóstkach, żeby pozostawić może po sezonie zasadniczym dobre wrażenie. No i będziemy się przygotowywać właśnie do playoffów, najprawdopodobniej na Rosę, więc
Miejmy nadzieję, że tutaj we Włocławku i za tydzień będziemy się widzieli w lepszych humorach.
no. Ja też mam taką nadzieję.
Dziękuję bardzo.